Witajcie kochani ponownie, dzisiaj jeszcze raz trochę o bokserku. Ostatnie filmiki, to co kręciłem, to pokazywałem Wam troszkę chaotycznie na temat naprawy hamulca ręcznego. No i niestety bardzo kiepsko jest kręcić, muszę Wam powiedzieć, jedną ręką i nie nakręciłem tutaj całego środka tego, co się znajduje w bębnie. Tam na pierwszym czy drugim filmie jest troszkę pokazane, jak to należy wyczepić i zaczepić. Jest pokazana dźwignia w bębnie hamulca ręcznego, taki taki rozpierak, który sobie chodzi. I muszę wam powiedzieć, że to się wszystko fajnie udało mi zrobić bezproblemowo. No wiadomo, ruda w tu i tam, nieruszane przez lata, robi swoje. No i żeby to wszystko podkręcać, trzeba ostro psikać WD-40, żeby to wszystko sobie zlazło. Za chwilę się położę pod samochód i pokażę Wam mniej więcej co, na co, po co. Jakbyście coś tam sami robili. No bo na YouTubie nie znalazłem nic do ani Ducato, ani do Jumpera, ani do Boxera. Nic z tych rzeczy nie wiem, czy to ktoś pousuwał, czy co. Nic nie ma, żadnych takich podpowiedzi, jak to robić. Także zaraz Wam pokażę, chociaż poglądowo, jak należy taki hamulec ręczny sobie ogarnąć. Ok, kochani, kręcimy dalej. Myślę, że mnie słychać. Lampka jest, leżanka jest, więc możemy się wtoczyć, na ile to możliwe, pod samochód i Wam pokażę mniej więcej, jak to wszystko wygląda. O. Tutaj jest nowa linka i tą linkę musicie sobie wprowadzić tutaj do tarczy. Ona sobie tutaj biegnie, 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 biegnie. Jest zaczepiona na takich mocowaniach. Tutaj te mocowania, słuchajcie, no musicie wybić po prostu starą linkę, bo ona wam tak łatwo nie zejdzie. Można do ręki i wybijacie. Tam jest taki pręt, który sobie idzie aż tam do linki, do dźwigni hamulca ręcznego. I generalnie to prosta robota, bo to tylko musicie sobie tutaj z tego całe ustrojstwo ten pałączek zdjąć, nałożyć linkę.
Nałożyć linkę, odkręcić i... No już komarzyska mi kurde latają. Nałożyć linkę i odpowiednio wyregulować. No. Troszkę zabawy jest tutaj w bębnach, bo tak musicie zrzucić koło, potem musicie zrzucić bęben, tam taka jedna śrubka jest. O, ta śruba, nawet ją widać. Ona po prostu trzyma bęben, sobie tak profiluje go. Także żeby... O, lampka paliła się i już się nie pali. O, zapaliła się. Także to, co ja zrobię, słuchajcie, to jeszcze pewnie tą linkę sobie przesmaruję jakimś tam smarem, żeby ona tam sobie nie rdzewiała. No i muszę wam powiedzieć, że efekt jest no rewelacyjny, bo generalnie tam stara linkę tutaj musiałem zdrowo ciągnąć, żeby w ogóle ręczny cokolwiek załapał. A tutaj jest lekkie pociągnięcie i to wszystko fajnie trzyma. Mam jeszcze problem z kołem lewym, tam coś jest nie halo z tymi regulacjami. Z ręcznym, pewnie coś tam z mocowaniem szczęk, domyślam się. Także może to też wam nakręcę przy okazji i pokażę. O, żeby to było widać. Także robota jest prosta. Tutaj widzicie to? To jest moje rzeźbiarstwo figurowe. Szybkie, szybkie montowanie tłumika. Tutaj jest super rzeźbiarstwo. Super, super, super rzeźbiarstwo. To też muszę zrobić. No niestety widzicie, no nie mam kiedy go ogarnąć, bo trzeba się zajmować robotą. Na szczęście to jeszcze nie spadło. Tłumik też jest widać, no chyba. No, będzie do roboty, trzeba go leciutko wyspawać. No wiem, łatwiej jest wymienić, ale kiedy są możliwości i można to zrobić samemu, to można to... To nie jest podejście biznesowe, może jakieś tam, tak jak ludzie wymieniają całe floty. No ale jak ktoś lubi i potrafi, no to czemu nie? Ja tu jeszcze będę musiał, tak jak widzicie, zabezpieczyć tą całą podłogę, bo ona jest tak częściowo zabezpieczona, zabideksowana, także będę na pewno wczesną jesienią to robił, żeby autko, o, widzicie, tutaj już się coś tam odrapało troszeczkę od podnoszenia. Będę zabezpieczał sprawy, żeby tutaj się to ładnie utrzymało.
Co jeszcze Wam chciałem pokazać, jeżeli chodzi o te bokserki. Słuchajcie, ja mam tą wersję z bocznymi drzwiami i ona często tutaj, no i weź się wyłącz, misiek. No o, to coś takiego, widzicie, z Allegro zamówiono za 5 zł. No i raz pali, raz nie pali, no. Słuchajcie, o co tu kaman? Często dzieje się tutaj z tym zamkiem CMS, on po prostu tutaj się odkształca. <clears throat> I efekt jest taki, że ta klamka wam nie odbija. To, co trzeba zrobić, słuchajcie, musicie ściągnąć sobie. O, znowu nie pali. Co za badziew. Może czym innym przeświecę. Dobrze, także to, co musicie zrobić, to zdjąć tutaj tą całą wyściółkę, dostać się do wewnątrz i po prostu ten tak zwany taki wypust, który zahacza klamka, trzeba po prostu sobie dogiąć. No. No i wtedy te drzwi będą dalej fajnie chodzić. No jak już będzie to wyrobione, no to po prostu <laughs> to czeka Was wymiana zamka. Tak to wygląda. No u mnie to pracuje w miarę ok. Położymy lampkę w miarę ok. Ja Wam pokażę, jakie mam na samochodzie może. No, nie mam taki regalik porobiony, instalacyjny. O, tak widzicie, mam regały porobione z jednej strony na narzędzia instalacyjne, na tam klamotki, na rury, tego typu historie. Tam mam narzędzie, o, tak widzicie. Narzędzie, o. Taką akcję, słuchajcie, zrobiłem. Muszę powiedzieć, z kołem. Ja mam koło, o, tak widzicie, ja mam koło w środku zainstalowane, bo genialne Francuziki często, gęsto robią tak, że to koło zapasowe montują pod wozem. No i wtedy, powiem Wam, w trasie to jest, no, Misja, żeby w ogóle to koło wydostać, bo to jest tak zżenione, że tego nie wyciągniecie tam, to za żaden skarb. Ja musiałem to po prostu całą to łoże koła wyciąć, żeby to koło wydostać. No teraz to ono sobie, zobaczcie, ono sobie tak fajnie jest, o widzicie, zmontowane na takim, na szpilce przykręcone, jeszcze taki hamulec tutaj zamontowałem gumowy. O, pokażę wam taki hamulec, o widzicie? I także wszystko fajnie, tutaj łap się nie pokaleczy, a koło jest dostępne i w razie jakiejś pany, no to generalnie jest, to nie ma problemu żadnego, żeby to sobie wymienić. Także to jest taki pomysł, jak ktoś ma takie wozy, nie wiem jak w tych <clears throat> nowszych Ducatach i bokserkach tam jest. Wiem, że w niektórych już jest to koło tutaj wywalone do przedziału bagażowego. Gdzieś tam chyba z boku jest, nie pamiętam. No ja mam centralnie, żebym mógł sobie układać narzędzia dookoła, także tak to wygląda. No jak widzicie, mam cały sprzęt przy sobie, także w pełni przygotowany jestem na nieprzewidywane sytuacje, które się mogą wydarzyć u klientów. Także o, jak widzicie, drzwi się zamykają teraz wzorcowo. To jest już, muszę wam powiedzieć, no wiekowy wozik. No ale on naprawdę bardzo fajnie jeszcze lata i tutaj był cały osprzęt naprawiany i wtryski, pompa wtryskowa. Motor ma bardzo mały przebieg, także no nie zmieniam fury, bo chyba nie ma sensu, żeby coś pakować, w coś się pakować, które będzie dobite i wymagało znowu, kurczę, jakieś tam jakieś gry. No wiadomo, można kupić nowe, ale taka nowa fura, no to rząd ponad 100 tysięcy grubo, więc zapracować na coś takiego, no to nie jest prosto, muszę wam powiedzieć, to trzeba naprawdę poganiać kilometry, naorać się latami, żeby spłacić takie historie. No chyba że ktoś ma, kurczę, milionowe inwestycje, no to tak, no ja sorry, ale takich nie mam, no.
Trzeba dłubać, dłubać, dłubać od klientów pieniążki. A wiadomo, klienci chcą zawsze tanio, chcą zawsze najchętniej za minutę 12, a nigdy no raczej nie planują swoich inwestycji, także no instalatorzy zmuszeni są niestety jeździć często druzawikami. No nie jest to taki druzawik, bo myślę, że jakbym dzisiaj do Hiszpanii próbował się bujnąć, to by sobie dało radę bez problemu. No, trochę byłoby pewnie gorąco, bo nie ma tu klimatyzacji, ale jeżeli chodzi o stan techniczny, to tutaj wszystko jest raczej porobione, powymieniane. No wiadomo, że trzeba było coś tam przejrzeć. Także o, leży moja leżanka, z której zawsze tam kręcę sobie filmiki. Także na razie chyba to dzisiaj nie będę więcej tutaj pitolił, bo po co? Trzymajcie się, słuchajcie, dajcie łapę do góry, subskrybujcie mój kanał i na razie hej.